A, więc to ty jesteś tą morą, o której mówili mi moi generałowie.
Witajcie mory przy ognisku orkowego szamana. Ja jestem GROMCZAK, a dzisiaj mam dla was krótki materiał o nowej modyfikacji do Gothica jeden. Usiądźcie wygodnie, weźcie bucha bagiennego ziela i posłuchajcie. Dubbing w Gothicu jeden od lat zajmuje wyjątkowe miejsce w sercach polskich graczy i trudno wyobrazić sobie tę grę bez charakterystycznych głosów, które na stałe wpisały się w historię rodzimego gamingu. To właśnie polska wersja językowa sprawiła, że surowy świat kolonii karnej stał się bliższy, bardziej autentyczny i pełen wyrazistych postaci. Kultowe kwestie, sposób mówienia bohaterów oraz specyficzny klimat dialogów uczyniły z dubbingu jeden z najważniejszych elementów doświadczenia płynącego z rozgrywki. W tamtym czasie dla wielu graczy to był też pierwszy kontakt z tak dobrze zrealizowaną lokalizacją, która nie tylko tłumaczyła tekst, ale nadawała grze własny, niepowtarzalny charakter. Także z biegiem lat dubbing Gothica urósł więc do rangi klasyki i właśnie dlatego każda inicjatywa nawiązująca do tej warstwy gry budzi ogromne emocje i zainteresowanie społeczności. Czemu o tym mówię? Ponieważ niedawno został wydany mod, który dodaje do Gothica jeden dubbing w formie gwary śląskiej. Modyfikacja Ślōnski Gothic. Jak więc prezentują się nowe głosy i co jeszcze fanowski dodatek do gry wprowadza? Ślōnski Gothic to modyfikacja, której głównym założeniem jest zmiana oryginalnego polskiego dubbingu na gwarę śląską bez ingerencji w zawartość fabularną Gothica. To projekt, który z jednej strony pokazuje ogromny szacunek do oryginału, a z drugiej wprowadza do znanej historii zupełnie nową jakość. Śląska gwara nadaje dialogom świeżości i nieoczywistego humoru, a jednocześnie świetnie wpisuje się w szorstki klimat świata gry. Głównymi twórcami projektu są Karol Chwastek, Mateusz Tomanek i Michał Mikołajczyk, ale w dubbingu wzięło udział znacznie więcej osób. W większości są to pasjonaci Gothica pochodzący ze Śląska, jednak wśród nich znalazło się też sześciu profesjonalnych aktorów z Teatru Śląskiego oraz internetowi twórcy, w tym Bonkol i Niklaus Pieron. Jeżeli źle przeczytałem ich niki, to wybaczcie, ja niestety nie potrafię się posługiwać gwarą śląską i nie wiem, jak poprawnie wymówić te niki. W pracach nad modem współpracowali również znani w środowisku gotikowym moderzy. Ogólnie rzecz biorąc, to projekt z naprawdę dużym rozmachem. A jakie są tego efekty? Pod względem jakości dubbing jest wykonany tak, jakby był pełnoprawnym elementem gry. Wszystko zostało nagrane w bardzo dobrej, czystej jakości i nie słychać różnic pomiędzy poszczególnymi postaciami. Widać, że twórcy podeszli do projektu bardzo profesjonalnie, z dużym zaangażowaniem i dbałością o detale. Warto też zauważyć, że aktorzy podkładający głosy pod postacie nie próbowali za wszelką cenę odtwarzać ról dokładnie tak, jak w oryginalnym dubbingu. Zamiast naśladować, starali się oddać te same emocje i charakter postaci, ale według własnej interpretacji. Dzięki temu kwestie są wypowiadane w sposób naturalny, pasujący do danej sceny, a jednocześnie podkreślający klimat i charakter gwary śląskiej, oczywiście z zachowaniem ogólnego stylu narracji, jaki jest obecny w serii Gothic.
Jeśli chodzi o same dialogi, to wiadomo, że niektóre kwestie musiały zostać delikatnie przerobione. Wynika to z tego, że pewne pojęcia, jak chociażby magiczna ruda, nie występują w gwarze śląskiej. Zamiast rudy mamy więc wungiel. Pojawiło się też kilka zmian wprowadzonych z czysto humorystycznych pobudek albo po to, żeby nawiązać do kultury regionalnej. Co ciekawe, jedna postać, przynajmniej ja do tej pory tylko jedną taką napotkałem, zachowała oryginalny dubbing, która to pewnie się domyślacie, ale zostawię wam to do odkrycia, a z jakiego powodu tak się stało, to również warto sprawdzić samemu i od razu zaznaczam, że to nie jest żaden błąd gry, tylko celowe działanie twórców. Warto też dodać, że dubbing obejmuje całą grę, nie tylko dialogi pomiędzy bezimiennym a N P C-ami, ale również rozmowy słyszane w tle pomiędzy różnymi postaciami. Kolejnym elementem są drobne zmiany w imionach niektórych postaci, tak aby lepiej pasowały do klimatu dubbingu. Nie zdziwcie się więc, jeśli taki Snaf będzie teraz nazywał się Stachu. Tych zmian na szczęście lub nie, nie ma jednak zbyt wielu. To, co natomiast będzie mocno zauważalne i może nawet lekko utrudnić grę, to fakt, że gwara śląska pojawia się nie tylko w głosach, ale również we wszystkich napisach. Całe menu główne, karta postaci, dziennik zadań i oczywiście napisy w dialogach, wszystko zostało zapisane w gwarze śląskiej. Da się to zrozumieć, ale jeśli ktoś nigdy wcześniej nie miał styczności z tym dialektem, czasem będzie musiał się chwilę zastanowić, którą opcję dialogową wybrać. Weterani serii zapewne i tak wiedzą, który dialog do czego prowadzi, bo mod w większości w tym aspekcie niczego nie zmienia, także nawet jeśli coś jest napisane trochę inaczej, to efekt zazwyczaj pozostaje ten sam. Warto jednak dodać, że pojawiły się pojedyncze nowe linie dialogowe, a nawet kilka zadań i w tych przypadkach mogą już pojawić się drobne trudności ze zrozumieniem. Na szczęście nie są to bardzo mocno rozbudowane wątki fabularne i nie mają dużego wpływu na przebieg ogólnej historii. A jak ten dubbing brzmi w praktyce, to posłuchajcie teraz chwilę sami.
Zawrzyj już ten pysk, no kurwa.
Nie ma sam źle, aby starej nie muszę słuchać.
No nie da się tego słuchać.
Jasne!
Jak wrócił ze gruby poradniczy mumioch ekstra świeże!
Nie ma sam źle, starej nie muszę słuchać.
Pierońskie gizdy! Nienawidzę ich! Nie forsztelujesz się, jak ja, ja ich nienawidzę! Teraz wszyscy przełażą bez moja chałupa, choby nigdy nic. Każdy pierzyński dupek.
Ej, słuchaj, bo Ian i Inksi, nie? Oni siedzą tam na dole i oni jedzą rolady i modro kapusta.
Co? Tak bezy mnie? Nie, już jo im pokorza.
Dupca starych bogów!
A co ci się tak uwidziało? Godej!
Nynok! Nynok pokazał mi się jak grzech nynął.
I coś ci powiedział?
Powiedział, idź na barzoły, sztachnij się chaszczy i przyłącz się do bractwa.
Jerona, hopie, to je fest gryfnie. Mało kery widział Nynoka.
Słuchaj, liczynie tego wągla musi potrwać na tyle długo, co bych się musiał całkiem na tym skupić. Jo, i moje kamraty też.
We tym czasie mógłbyś sie jakoś przymknōńć do środka.
No to wiela chcesz?
Myśla, że liczynie tauzyna bryłek wōngla zajmie wystarczajōnco dugo.
Te, tam niy było żŏdnych rolad.
Yy, nie, nie było rolad? Tak woniało, te. Coś mie sie chyba, te... Yy, musza iść, wiysz, bo mie woło tyn, woło mie, yy, Gomez mie woło, wiysz, także trzimej sie.
Sam dubbing to jednak nie wszystko, co mod dodaje. W grze pojawiły się również pomniejsze zmiany w wyglądzie interfejsu oraz odrobina nowej zawartości. Jeśli chodzi o interfejs, zmieniła się jego oprawa graficzna od menu głównego przez kartę postaci i dziennik zadań, aż po menu ekwipunku. W menu głównym mamy przedstawione logo modyfikacji i odświeżoną szatę graficzną. Wszystkie elementy są wyraźnie w wyższej rozdzielczości. Oczywiście funkcje menu i całego interfejsu pozostały bez zmian. No i jak już wspomniałem, wszystkie napisy są w gwarze śląskiej. Da się w tym odnaleźć, ale pomaga znajomość tego, co gdzie się znajduje, zarówno w menu głównym, jak i na karcie postaci. Ponownie weterani raczej nie powinni mieć problemów, może poza opisami nowo dodanych zadań, których jednak jest dosłownie kilka, natomiast osoby, które nigdy wcześniej nie miały styczności z gwarą śląską i po raz pierwszy grają w Gothica, mogą mieć już nieco trudniej z połapaniem się, co jest czym i za co odpowiada. Jeśli chodzi o zmiany w zawartości gry, to dodano trochę nowej zawartości oraz drobnych modyfikacji tego, co już w Gothicu było. W większości jednak to są małe, pojedyncze zmiany, na które czasem nawet nie zwrócimy uwagi. Z istotnych rzeczy modyfikacja zmienia lokację, w której wcześniej przebywali bandyci Quentina. Zostali oni zastąpieni nowymi postaciami. Na początku gry możemy tam spotkać kilku N P C-ów związanych ze starym obozem. Jest to więc jedno z tych miejsc, gdzie trafimy na nowe dialogi i zadania. Dlaczego zrezygnowano z bandytów Quentina, tego nie wiem. Być może dlatego, że w oryginalnej grze nie mieli oni żadnego większego zastosowania, a twórcy nie chcieli korzystać z zawartości i pomysłów innych modów, tylko woleli dodać coś własnego. Oprócz tego rozbudowano działanie areny w starym obozie, tak żeby ona działała zgodnie z pierwotnymi zamysłami twórców, a także dodano nową interakcję związaną z wrzodem. No dobrze, ale skąd w ogóle pobrać modyfikację Ślōnski Gothic i jakie ona ma wymagania? Dodatek można pobrać z warsztatu Steam oraz ze strony ModDB. Link macie w opisie filmu. Jeśli chodzi o wymagania, to co istotne, nic nie trzeba dodatkowo dogrywać, Ślōnski Gothic zawiera w sobie wszystko, co jest potrzebne do działania. Ma wgraną najnowszą wersję Uniona oraz plugin DirectX jedenaście, więc wystarczy zainstalować modyfikację i można od razu zaczynać grę. Krótko podsumowując, Ślōnski Gothic to bardzo fajna propozycja, jeśli macie ochotę przejść Gothica jeden w jego oryginalnej formie, ale z zupełnie nowymi głosami. Projekt został wykonany w bardzo dobrej jakości, wszystkie kwestie brzmią tak, jakby to był oficjalny dubbing w grze. Zresztą nie ma się co dziwić, skoro przy części dialogów brali udział profesjonalni aktorzy z Teatru Śląskiego. To jednak nie tylko zmieniony dubbing. Mod dodaje też kilka nowych postaci i podmienia lokacje z bandytami Quentina, którzy w oryginalnej wersji gry nie mieli większego znaczenia. Pojawia się więc również element czegoś nowego. Do tego modyfikacja nie wymaga instalowania osobnych pluginów, to typ moda All in One, także instalujesz i grasz.
Wydaje mi się jednak, że modyfikację należy traktować bardziej jako ciekawostkę i coś humorystycznego, niż dodatek oferujący masę nowości fabularnych czy mechanik. Nie dostajemy nowych historii ani systemów rozgrywki, to wciąż ten sam klasyczny Gothic, niemniej dzięki temu modowi możemy spojrzeć na dobrze znaną nam opowieść z nieco innej perspektywy. Ten mod to nie tylko ciekawostka, ale również dowód na to, jak silna i kreatywna pozostaje społeczność wokół tej kultowej gry. Dla osób, które nie miały wcześniej styczności z gwarą śląską, będzie to na pewno interesujące doświadczenie. Wiele kwestii, mimo że przekazuje to samo, brzmi zupełnie inaczej. Jest też sporo nawiązań do kultury śląskiej, zarówno tych humorystycznych, jak i bardziej poważnych. Zaś dla osób ze Śląska będzie to z kolei świetna przygoda i ogromna przyjemność usłyszeć swoją gwarę w tak kultowej grze. Jeśli więc chodzi o mnie, to uważam, że modyfikacja jest zdecydowanie warta ogrania. To doskonała okazja, żeby ponownie przejść klasycznego Gothica jeden, a przy okazji lepiej poznać kolejny fragment polskiej kultury i usłyszeć prawdziwą gwarę śląską, którą wiele osób mogło wcześniej kojarzyć jedynie z telewizji czy starych seriali. Ogromny szacunek dla wszystkich osób, które brały udział w tworzeniu modyfikacji Ślōnski Gothic. Wszelkie prawa autorskie do projektu należą do jego twórców. Dajcie znać w komentarzach, mory, czy mieliście już okazję zagrać w Gothica po śląsku, jak podoba wam się wykonanie dubbingu i sama gwara. Czekam na wasze opinie i komentarze. Jak zawsze na koniec będzie mi bardzo miło, jak ocenicie ten materiał łapką w górę, jeśli wam się podobało, lub w dół, jeśli nie. Zachęcam też do subskrybowania kanału, jak jeszcze tego nie robicie, a lubicie materiały o Gothicu i nie tylko. Pięknie dziękuję za każdą waszą aktywność, mory, a ja będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia przy kolejnej opowieści orkowego szamana. Cześć!
Porozmawiamy później, Mora. Nie daj się zabić.